Kolejny film, oznaczony jako 12 z serii 15, zatytułowany jest Wprowadzenie do zwrotnic i krzyżownic.
Switch crossing center line connects the railway network.
Rozjazdy i skrzyżowania torów odgrywają zasadniczą rolę w sieci kolejowej. Te pierwsze umożliwiają przejeżdżanie pociągów z jednego toru na drugi, a te drugie umożliwiają przecinanie się dwóch różnych torów.
Used to guide trains track from one line to another.
Mówiąc prościej, są to węzły, które pozwalają nam stworzyć sieć kolejową składającą się z wielu linii oraz z wielu torów.
Every company line
W Network Rail eksploatujemy ponad 20 tysięcy rozjazdów i skrzyżowań torów.
Rail 20,000. They come in many shapes and sizes, and all are made to measure.
Występują one w wielu różnych kształtach i rozmiarach, a wszystkie są wykonane tak, aby pasować do określonej lokalizacji.
To understand how work, first
Aby zrozumieć, jak działają rozjazdy i skrzyżowania torów, najpierw przyjrzyjmy się współpracy koła i szyn.
rail interaction.
Koła pociągu poruszają się po szynach, stykając się powierzchnią swej bieżni z górną częścią główki szyny.
Train wheels move along rails guided only by the wheel area of wheel that sits on the rail.
Obszar styku ma wielkość monety funtowej.
The wheel rim, gland, covers the wheel
Obrzeża kół zwykle nie dotykają szyn, są po to, aby koła z nich nie spadały.
The gland allows the wheel to prevent the wheel from going the rail.
Zwrotnica rozjazdu, po angielsku switch, przeprowadza koła w jednym z dwóch kierunków.
Guide wheel
Krzyżownica rozjazdu, po angielsku crossing, posiada szczeliny, przez które przechodzą obrzeża kół.
crossing the gap is a flat pass-through.
To jest zwrotnica. Posiada elementy ruchome, jak i nieruchome.
Moving part crossing layout is made up of two long blades to guide the train or another.
Składa się z dwóch długich ostrzy, które mogą się poruszać tak, aby kierować pociągi albo na wprost na kierunek zasadniczy, albo w bok na kierunek zwrotny. Pojedyncze ostrze to tak zwana iglica, po angielsku switch rail, a jej początek to toe.
Toe.
Obok iglicy znajduje się tak zwana opornica, po angielsku stock rail.
Stop rail non-moving part.
Jest to nieruchoma część zwrotnicy. Obie iglice są połączone ze sobą za pomocą drążka, po angielsku stretcher bar, po to, aby zapewnić, że gdy jedna z nich jest dosunięta do swojej opornicy i kieruje przejazdem jednego koła, to druga jest odsunięta od drugiej opornicy, a przez to umożliwia swobodne przejechanie obrzeża drugiego koła.
The two switch links switch away stretcher bar to ensure the rail against the The other is pointed provide room for the wheel to pass through
To jest krzyżownica.
This is the crossing.
Jest to nieruchoma część rozjazdu.
It's the non-moving part of the crossing layout and allows the train to pass in either direction the circle.
Umożliwia przejazd kół w miejscu krzyżujących się toków szynowych toru zasadniczego i zwrotnego. To jest dziób krzyżownicy, po angielsku crossing nose.
This is the nose
Po obu jego stronach znajdują się szyny skrzydłowe, po angielsku wing rails, oraz kierownice, po angielsku check rails.
Either side of the crossing area check rails guide for guiding train the crossing.
Jedne i drugie pomagają kierować kołami podczas przejazdu przez krzyżownicę.
Dzioby krzyżownic mogą być wykonane poprzez połączenie razem dwóch szyn obrobionych maszynowo albo odlane jako jedna całość.
Crossings can be either fabricated made up of two rail joined together, or they can be cast or cast which is then hard machined.
Obecnie są one najczęściej odlewane ze stali manganowej. Jest to zaawansowany stop, który w miarę użytkowania ulega utwardzeniu.
This is an important property because the nose of the crossing can take high impact loads train wheels run through.
Jest to ważna właściwość, ponieważ dziób krzyżownicy może przyjmować duże obciążenia udarowe, gdy przejeżdżają przez niego koła pociągu.
My name's Lawrence.
Nazywam się Lawrence Wilton i jestem magistrem inżynierem pracującym dla Network Rail.
I'm a graduate engineer working for Network Rail. I'm here today to give you about switches and crossings.
Jestem tu dzisiaj, aby przekazać Wam wiedzę o rozjazdach i skrzyżowaniach torów.
The most simple form of actually switch is turnout.
Najprostszym ich rodzajem jest rozjazd zwyczajny.
This is a left-hand turn.
To jest rozjazd lewostronny.
This diverges from the main
Jak widać, tor zwrotny odgałęzia się od toru zasadniczego w lewo.
in the left direction.
A oto jak to działa. Dla ustawienia do jazdy na wprost, lewe koło toczy się po iglicy, a prawe po opornicy, korzystając ze szczeliny pomiędzy prawą iglicą a opornicą dla swobodnego przejazdu obrzeża prawego koła.
In normal the left-hand wheel straight rail flanked by clearance the right wheel along the top and by turning the right flange right hand
Pokonując krzyżownicę, prawe koło jest przytrzymywane kierownicą, natomiast lewe koło przejeżdża przez jej dziób.
wheel train. Meanwhile, the left wheel
Występuje tam duże obciążenie udarowe.
part of the crossing. That's where there's a high impact load.
Dla ustawienia do jazdy na kierunek zwrotny w lewo, prawe koło toczy się po iglicy i podąża za jej geometrią, a lewe po opornicy.
Reverse, the right wheel rolls over follows the geometry. Left side turn is guided by
Pokonując krzyżownicę, lewe koło jest przytrzymywane kierownicą.
top When the right hand wheel
Prawe koło, pokonując krzyżownicę, napiera na jej dziób.
nose.
W sieciach kolejowych stosuje się wiele różnych typów rozjazdów i skrzyżowań torów.
Different types of switch and crossing on the network. They include turnouts, guidewalks, crossings, and straight lines.
Obejmują one rozjazdy zwyczajne, krzyżowe, pojedyncze albo podwójne oraz skrzyżowania torów.
The type of used is determined by a number of factors: number of lines involved, frequency of use, and running line speed.
Typ, z którego korzystamy, zależy od wielu czynników, w tym od liczby łączonych torów, częstotliwości ich używania i prędkości na linii.
Trains travelling at high speed need more switches and crossings.
Pociągi poruszające się z dużymi prędkościami wymagają dużo dłuższych rozjazdów.
At low speed, such as at stations, trains can take tighter turns.
Przy małej prędkości, np. na stacjach, pociągi mogą pokonywać ostrzejsze zakręty. Ruch pociągów w sieci jest ustalany i kontrolowany przez dyżurnych ruchu, którzy odpowiednio ustawiając rozjazdy wyznaczają trasy przebiegu pociągów.
Train movement on the network is set and controlled by signalmen who use switches for setting up the train. Switches may be propelled by various devices.
Rozjazdy mogą być sterowane przez różne urządzenia.
One of the simplest are rail tie depots, a series of rods and and switching boxes.
Jednym z najprostszych sposobów są nastawnie mechaniczne, w których stosuje się dźwignie połączone z mechanizmami napędu zwrotnicy poprzez krążki i pętnie linkowo-drutowe.
These are now largely replaced by remotely operated hydraulic electromechanical
Obecnie rozwiązania takie są jednak w dużej mierze zastępowane przez zdalnie sterowane urządzenia hydrauliczne i elektromechaniczne.
devices.
Jednym z najpopularniejszych napędów zwrotnicowych stosowanych w Wielkiej Brytanii jest automat HW2000.
Take the Railcar 9.5 the MXR 2000.
Jest to urządzenie elektromechaniczne.
What you see is electromechanical or guideline
To, co mamy tutaj, to silnik napędowy. Aby sprawdzić, czy silnik wykonał swoją pracę, mamy tu również system wykrywania i blokowania.
To check the hydraulic job, over here we have a control
Wykrywanie informuje nas, kiedy iglice zakończyły swój przesuw i zostały zablokowane.
Detection tells us when the train travel.
Zablokowanie utrzymuje iglice w jednym położeniu, tak aby nie można ich było fizycznie przestawić.
So when a train runs over the stop, it's not.
Więc kiedy pociąg przejeżdża przez rozjazd, pozostają one na swoim miejscu.
Safety locks are one of the most important
Zamki blokujące to jedne z najważniejszych elementów bezpieczeństwa w układzie napędu zwrotnicowego.
ensure that points
Zapewniają, że iglic nie można przestawić, gdy są już ustawione.
ensure the train is not
Jest to ważne, ponieważ niezablokowanie zwrotnicy może spowodować wykolejenie pociągu.
round.
Jako inżynierowie stoimy przed ciągłym wyzwaniem, jakim jest utrzymywanie i ulepszanie naszych rozjazdów i skrzyżowań torów.
As engineers, we face an ongoing challenge to maintain and improve our bridges and avenues. Trains can create large impacts lateral forces as they These forces increase wear and
Pociągi mogą powodować duże uderzenia i siły boczne, gdy przejeżdżają z toru na tor. Siły te mogą powodować zużycie i odkształcenia.
The crossing rails have a limited lifespan replaced.
Dlatego rozjazdy i skrzyżowania torów mają ograniczoną żywotność. Trzeba je często wymieniać.
Less than 5% of track miles are governed of our but over 17% of our maintenance budget is spent on them.
Stanowią one mniej niż 5% długości naszych torów, ale wydajemy na nie ponad 17% naszego budżetu na utrzymanie.
We'll continue research and develop new inspection techniques and material usage to increase their performance.
Będziemy kontynuować nasze badania i opracowywać nowe techniki inspekcji i wykorzystania materiałów, aby zwiększyć żywotność rozjazdów i skrzyżowań torów.
It's all about creating a network safe, reliable.
Chodzi nam o stworzenie bezpiecznej, niezawodnej i wydajnej kolei. To jest właśnie to, czym się zajmujemy.